Hejka widzowie, z tej strony Iskra Toca Boca, czyli znów ja. I to jest jakby odcinek z mojej rodzinki i innego domku, bo zapomniałam wam powiedzieć, że tamta rodzinka to były po prostu kuzynki i tak dalej. A, i czekajcie, bo muszę coś zmienić. Zaraz wracam. Okej, już jestem. No i ja już nie przedłużam, tylko zaczynam. A, słyszysz tam jakieś krzyki? No właśnie słyszę. No właśnie słyszę to. Nie wiem, co to za krzyki? A masz, a masz, a masz! Tu. Dziewczyny, cicho bądźcie, bo nie mogę przez was spać. A co nas to obchodzi? No właśnie. No właśnie. Boże, wiedziałam, że Lilka będzie po stronie ich.
Tak, widzowie, to już na tyle w dzisiejszym odcinku.
Boże, Marysia.
Spodobało, możecie napisać propozycję na karę dla
Nie wiem, ja pójdę zobaczyć. Dobra, ja dokończę seans. Okej. Halo dziewczyny. Halo, co tu się dzieje? Mama? Nas tu nie było. Nas tu nie było. Tak, tak, nas tu wcale nie było. Dziewczyny, do spania i dajcie Kai pospać. Jutro przyjeżdżają do was kuzynki. Serio? No tak. A i zapomniałam wam powiedzieć, że zapomniałam wam powiedzieć tytuł, że polega na tym, że przyjeżdżają do nich kuzynki na nockę. A Marysia będzie sama. Będą tu rozłożone dwa te kocki. Serio? Ale fajnie. No to idźcie lepiej spać. No dobra, dobra. Dobra, dobra już.
Skoro prosicie, no to okej.
Dobra. No, idźcie już spać. No i w ogóle zgaście te lampki, bo niepotrzebnie. Będę musiała na prąd palić.
Już nawet
Dobra. Bartek! W sensie Kuba.
Hej, no hej.
Idę. Idę. Co? Gdzie ty byłeś? No w piwnicy byłem sprawdzić, bo tam coś bzyczało i złapałem 10 pszczół i ja wygoniłem. Aha. Zgasiłeś tam światła? Tak, zgasiłem. No to chodź już spać. No.
Się zrobiłem strasznie
Pi, pi, pi.
mega ciepło.
Następnego dnia.
Spacer. No nie taki głupi pomysł. Muszę się gdzieś ruszyć z tego domu, bo normalnie nie wytrzymam zaraz
O mój Boże, która godzina?
W sumie na taki spacer. Dziewczyny, a możecie też zawołać tam
9:00, a 10:00 dziewczyny wstają. Kuba, wstawaj! Jezus Maria, co się dzieje? Dzisiaj przyjeżdżają dziewczyny, kuzynki i w ogóle każdy przyjeżdża. Na cały dzień. Serio? No tak! Cała rodzina i przyjeżdża o 10:00. Co? To się szybko ubieramy. Ski place, ski place, ski place, ski place. Dobra, ja się też szybko biorę. W to biorę. Dobra, ja załatwię szybko sprawy na komputerze. Dziewczyny, wstawajcie, dzisiaj kuzynki przyjeżdżają o 10, a jest 9:50. Co? Co? No szybko wstawajcie, dobra, szybko odkładamy nasze misie.
A może sobie jakiś pokój zrobimy czy coś?
O.
No, głupi taki pomysł.
Szybko.
No dobra, to ja idę koszyk naszykować z jedzeniem.
Ubierajcie się, dziewczynki.
No a wy, dziewczyny, idźcie tam się przyszykować, możecie sobie jakieś
Ja się ubieram to
Ale nie za dużo, dobra?
i to. No i macie z głowy. A, nasze ubranka tam spadły, susie. Boże no.
Możesz spakować przy okazji też sobie weźmiesz jakieś zabawki.
A! Ała, nie rzucajcie we mnie tę piłką.
No ale sama się prujesz.
No chodź, idziemy. No mega super.
Więc co masz problem?
Tylko co by sobie wziąć do parku? Ej, może sobie weźmiemy slajmy na przykład?
No właśnie.
Nie, nie chcesz chyba, żeby nam się tam zgubimy.
Dobra, cicho siedźcie.
No to w sumie chyba piłka nam wystarczy.
Dziewczynki, tam idźcie do taty.
A ty chcesz sobie, Lilusia, coś wziąć do zabawy?
Tato, co robisz?
Ja!
Nic, usiądźcie sobie tam na kanapie.
No to chodź, pójdziemy razem z tobą do pokoju.
Ja chcę tu.
A, jak ty się mieścisz w takim małym łóżeczku?
Dobrze, że Marysia, dobrze, że ty umiesz już gadać.
Jesteś już taka duża. Nie wiem.
No fajnie, jestem już mam w sumie 4 lata, tak jak wy.
No w sumie racja. W sumie skąd ty masz wiedzieć? No właśnie.
W sensie, no.
Dobra, bierzemy twoje zabawki.
Wy macie 6, a ja mam 5.
Jakie chcesz? Te, reniferka. Ale reniferka to już trochę nie za późno, bo w sumie święta minęły.
W sensie 4,5, czyli takie 5.
Ale dobra, my się tam nie wtrącamy.
Ubieraj się, na co czekasz?
Dobra, jak już wzięłaś wszystko, to chodźmy, bo my idziemy jeszcze po piłkę do ogrodu.
No dobra, spokojnie. Ale one do 10 przyjeżdżają, jeszcze ma takie 10 3. Co szybko ubierasz, zamknij szafę.
Okej. No dobra, to chodźmy. No okej, chodźmy. Jupi!
Dobra, to się ubiorę.
Hej, dziewczynki.
No i chodź, włącz telewizor.
No i jeszcze ten sok spakujmy. No i już wszystko.
Boże, miałam cały dzień włączony.
Idziecie do ogrodu? No bo musimy jeszcze wziąć sobie tą piłkę do zabawy, co chciałyśmy.
Chodźcie, dziewczynki.
Okej. Chodź tu, Lilusia, na ręce.
Spadaj, kaszojanie.
I zawołajcie przy okazji ten Melę.
Mela! W sensie Kaja! O co?
No okej. Mela!
No dobra.
No to weź idź już.
Mama, mogę zagrać w grę?
Dobra. Dobra, a my bierzemy tą piłkę, bierzemy arbuza.
Tak, możesz.
No, trochę mokre, ale się wysuszy w drodze do parku.
Ja też chcę.
No, w sumie racja. Dobra, mama, my już mamy piłkę. No okej. No okej, wszystko mamy już.
Ja też bym chciała.
Idziemy? W ogóle co to jest za książka?
Ja też bym chciała.
A, o takim zaczarowanym ogrodzie. Część pierwsza, będę kupowała też drugą. No, jak idziemy za mną, to na pewno kupisz.
Czekajcie, bo tam jeszcze jest jeden za tym telewizorem.
Dziewczyny, chodźcie. No idziemy, idziemy.
O, proszę.
Adam, chodź, no idę.
Proszę.
Wezmę tak w ogóle.
Jej. Ej. O, dobra.
Super, idziemy do parku. No Mela, co ty grymaczysz?
To wy sobie, dziewczynki, zagrajcie.
No, może. Dobra, chodźmy, że to chodźmy rozłożyć łóżko.
O mój Boże. I siadam. Dobra, odpalamy to dla...
Jezioro!
To.
Dziewczyny, nie.
No dobra.
Stroje kąpielowe.
Ej,
Stroje kąpielowe.
ona sobie chyba zapomniała o tym, że zbierać punkty trzeba w tym.
Będziecie mogli tylko na początek pływać. Chyba tutaj są do wykupienia.
No, dobra.
Ej, dobra, to idziemy znaleźć jakieś fajne miejsce i rzucamy piłką.
No to co?
No okej. Ej, dobra, chodźmy tu. No Okej. I uwaga! Ui! No i teraz do ciebie i...
To nie jest to. Musimy wziąć inne.
No okej.
O, szkoda. O, to jest, to było to.
No okej, jak już tutaj rozstawiliśmy, to możemy zacząć jeść.
Co wy nie znacie się, kaszujady? Mela, w sensie Kaja, Boże.
Bananki.
Tak mi się myli z twoją kuzynką.
Ja idę, mamo, na ławkę tutaj.
Nie wiem.
No okej. Dobra, uwaga i rzucam! Dobra, ej, idziemy się coś zjeść?
Dobra, dalej.
No okej.
Pif, paf, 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 pif, paf. A ty, Marcia, możesz sobie tam oglądać, jak oni grają.
Dobra, dobra, a może pójdziemy drożdżówki zjeść?
Piu, piu.
No nie.
Pif, paf, puf, puf.
Dzięki, tylko jej nie upuśćcie.
Pif, paf, puf, puf, pif, paf, paf.
Hania, masz. Weźcie tam Meli zanieście, okej. Mela, masz. Dzięki.
Idę sobie po telefon.
No okej. Proszę bardzo.
Co ty taki przestraszony? Bo już jest 10:00.
No a wiecie
No to w czym problem? Oni już przychodzą pewnie.
No ja też. Poprosimy dwa lody śmietankowe.
No dalej, no.
Okej, proszę bardzo.
Przecież wiecie, jak się nie lubię spóźniać. No, dobra, Karyna, czekaj chwilę.
Dziękujemy. Kolorowe rurki, proszę.
Ach, bezczelni ludzie.
No proszę bardzo.
A ty się tak nie mądruj.
No to 14 zł się na...
Ha! I kto zapomniał o punktach?
Czemu Lilusia wcześniej nie mówiłaś? Te dziewczyny by ci kupiły przecież lody.
Teraz sobie musisz dać.
No dobra, dziewczyny, pójdziecie tam kupić jeszcze Lilce loda jednego.
A ile wam muszę dać, bo nie widziałam.
Macie 7 zł.
No musisz nam dać 1000 punktów, bo to jest twój maks.
Okej. Dzień dobry, znowu. Dzień dobry.
Co? No tak.
Prosimy jeszcze jednego loda śmietankowego.
Dobra, przesyłam wam.
Mhm, dobrze, dodatkowy jakieś?
Dobra, proszę, zadowolone?
Nie. No to 7 zł się należy.
Tak.
Proszę.
A Boże, nie denerwujecie mnie. Zaraz do szału wpadnę. Ech, Boże, nie wytrzymam z tymi kaszujadami.
Hej, dziewczyny, a chcecie pływać w końcu na tych pontonach, czy nie? No tak, oczywiście, że tak. No okej. Mamo, a co tu robi lampa taka? One są przyczepione do gałązek tych drzew, wiecie? A, okej. Już myślałam, że Bóg je trzyma. Boże święty. Skończyłam czytać książkę, nie mam co robić już. No to przejdź się może po parku. A jakie się przejdziesz?
Dobra.
A wy dziewczyny idźcie do jak chcecie na te pontony iść. No okej. Dobra.
Ja idę sobie umyć głowę, bo z wami się nie da.
No, 15.
Dobra, szlafrok sobie już ubrałam.
Ja też. To fajnie dosyć, no.
To
No, co nie?
wezmę sobie tę maseczkę, bo ona mi pasuje.
Chodź, może pójdziemy tam nad jezioro. Dosyć dużo tam jest. No okej, okej.
Pasuje. Boże, To zimno, ale muszę wytrzymać. Dobra, już jest trochę lżej. Założę to.
Cicho bądźcie, dwa małe krasnale.
O, teraz jest o wiele lepiej.
Mela, kto to jest? A kolega, poznałam go, jak szłam na spacer. No okej.
Dobra, wychodzę stąd, bo ja nie mogę zobaczyć.
A wy się zamknijcie.
O, to jest idealne.
No Boże, dobra.
Dobra, naleję sobie
Cicho.
na głowę.
Dziewczyny, przestańcie. Poza tym idźcie już na te pontony. Zjadłyście te lody?
Najpierw się umyję, wtedy będzie z głowy.
No to chodźcie, dam wam pieniądze, kupimy od pana i pójdziecie se.
O, to maseczkę sobie.
No dobra, dobra.
Okej.
Dzień dobry, a pan tutaj, no to po ile są?
Co ona robi?
Po 50 zł za dwie osoby.
Nie wiem. Ej, zobaczmy.
Dobra, już.
Ona się chyba myje.
Dziękuję. Proszę, tutaj są do wyboru.
Ej, mam pomysł. Pamiętasz tę farbę w płynie tym, co mama ostatnio nie mogła zmyć przez 4 godziny?
No, dziewczyny, bierzcie. Ale nie mogę się Dziewczyny, ale to jest tylko jej kolega, dajcie jej w ogóle spokój.
No tak, to wlejemy jej to do szamponu.
No dobra, chodźmy, pójdziemy. Ale beka z niej. No, patrz w ogóle, jaka zilutka tu jest.
No dobra, ale śmieszny pomysł.
No.
Dobra, ty weź to, ja biorę.
Fajna. To się tu wyrzuci. Dobra, pójdziemy tam dalej, no pilnujmy, żebyśmy się nie zgubiły.
To nie jest ten.
No, dziewczyny, tylko uważajcie, żebyście się nie zgubiły.
Ona ma ten.
Spokojnie, mamo, nie zgubimy się. Wow! Trzymajcie się tych pontonów. Okej. Ech, sorry za moje siostry, są beznadziejne.
Okej.
Też mam młodsze rodzeństwo.
Odłóżmy to tam, gdzie leżało.
Mam młodszego brata.
Potrząśnijmy i odłóżmy na miejsce.
No, to pewnie wiesz już sobie, jak to jest. Ja mam trzy młodsze siostry.
Ale będzie beka.
No tamte, jak widziałeś, i jeszcze Lilę. Fajnie, dosyć fajnie.
Hihi. Dobra, nie śmiejmy się, bo mama będzie podejrzewać.
Nią jest. Sorry za nią.
No, ale to fajne.
Nie, no nie szkodzi, wiem, jak to jest. Jakby mój brat nas zauważył, to powiedziałby to samo.
Dobra, fajna mama kupiła tego gumkę.
Więc no, rozumiecie w pełni. No okej, w ogóle ładną masz koszulkę.
Dobra, biorę
Sorki, kochani, włączył mi się po prostu jakiś
szampon
Wracamy do historyjki.
do włosów.
No, dosyć fajna.
Teraz sobie ręcznik i maseczkę nałożę.
Dzięki, tam w sumie, no masz tak z parę lat.
O. 3 minuty później.
Okej, okej. No ale przechlapane. Ale dlaczego?
A, ale fajnie.
No bo dziewczyny o tym wszystkim powiedzą mamie.
Dobra, już wychodzę z tej wanny.
Nie wiem, boję się. Ale to przecież wyjaśnimy to.
Włożę tę maseczkę tu.
Przecież jak jesteśmy parą, no to mamy prawo do tego. No i nikt nam tego zabrać w sumie nie może. No w sumie racja.
Okej, wytarłam.
No. Mamo, wiesz co? No właśnie, wiesz co? No co, dziewczyny, wiem, że się nie wracać do domu, bo jest późno.
O, ała.
Bo Mela się całowała z Romantyku niej!
Dobra, biorę się.
Co? Mela, ty?
Chodź do pokoju. Szybko chodź.
Mamo, nie kochani pary, jesteśmy kochani, jesteśmy parą, no proszę cię, przyjeżdżaj, się dopiero parę godzin, ale naprawdę się sobie podobamy.
Chodź. Chodź, Marysia. Idziemy do pokoju. No.
A mogłabyś tak trochę wolniej? No nie, Nie chcę, żebyś mi kary dała z powodu, że w kimś się zakochałam. Dziecko, to sobie chyba żartujesz. Nie dam ci kary, dlatego że się zakochałaś.
Chyba pobawimy się.
Jestem z ciebie dumna, cieszę się, że w końcu swoją drugą połówkę znalazłaś.
No, aki.
Ale jak to nie będzie zła? No oczywiście, dziecko, że nie, gratulacje. Dzięki.
Dobra.
Co? Ale mamo, jak to ona nie dostanie kary? No dziewczyny, przecież każdy ma prawo do miłości. No właśnie. Gratulacje, Bela. Znalazłaś
O mój Boże, wodę rozlałam. O mój Boże, wodę rozlałam.
Ale mamo, są sami zakochani. Ale Pola, powiedziałam wam już chyba coś, każdy ma prawo przecież do miłości. No, fajny jest dosyć. <laughs> No nie ma się tu czego wstydzić, kochanie. Jeszcze raz gratulacje. No, jesteśmy z mamą dumni. No, cieszę się, że wam się on podoba, mi też. No, dobra, zaraz powinien przyjść, to pójdziemy razem do domu.
O mój Boże. Na szczęście się zmyło.
No okej, okej. Kochani, to już na tyle w dzisiejszym odcinku.
Uff.
Mam nadzieję, że taka historyjka wam się podobała.
Okej. O, chyba już przyszli. No hej. No cześć, cześć. Cześć, ciocia.
Was na moim kanale.
Hej, Pola.
I dzisiaj właśnie będzie odcinek.
Suń się, ała.
A mianowicie wyjazd na majówkę, więc tak.
Hejo. Hej, ciocia. O, hej, hej, Oliwka.
Ogólnie to dzisiaj wakacje.
Chodźcie, śmiało.
Wyjazd do Tajlandii z rodzinką Toca Boca.
Tam najpierw pójdźcie się przebrać.
Jakby no, nie dokończyłam, nie mogłam dokończyć, więc teraz dokończę i zrobię
Okej. O, siema, siema. Dobra.
serię pod tytułem Wyjazd na majówkę rodzinki Toca Boca, albo będzie inny tytuł, wiecie, bo nie powiedziałam.
Dobra. Hej, mamo, co robisz? Mela, Kaja.
Więc no i jakby mały, a na
Ja. Kaja. Co ty masz na włosach? Ale co?
no, mam taki sam.
Ale co?
Zresztą też, ale dodałam zapalniczka.
No mogę mieć trochę pianę, ale nie, zmywałam.
Możemy uczesać. Więc no. I możemy już przechodzić do historyjki.
Ja się pytam, co to za kolor włosów przefarbowywałaś?
A zrobimy nową lekcję.
Co? Ja nawet w sumie nie wiem, jak to się robi w sumie. Może lepiej spójrz do lustra.
Która godzina?
Okej.
Na majówkę się zapakować.
Co to jest? Co to jest za kolor włosów? Szybko muszę to.
A, dobra.
Nie działa!
Która jest w ogóle godzina?
Nie no, jak to mam zmyć?
Piąta. A.
Nie. Ja wiem, kto to zrobił.
Nie, nie jest piąta.
Te dwa małe krasnale!
No.
Mamo, pomóż mi, proszę.
No już pewnie niedługo, bo będziemy musieli się pakować. Dobra. Bierzemy tą walizkę.
Czekaj.
Ogólnie, kochani, jakbyście nie wiedzieli, to jedziemy na majówkę do...
Sobie sukienkę muszę ubrać.
A wiemy gdzie?
Mamo, błagam, pomóż mi.
Do...
No czekaj, muszę sobie sukienkę ubrać.
Wiemy gdzie. A no tak, do Turcji, dziewczyny nie będziemy, więc w szkole.
No to pomożesz mi, ale ja się nie znam na takich babskich rzeczach.
No wiem, że majówka jest krócej.
Czekaj, chodź tu, dziewczyny.
No ale no trudno.
Dziewczyny!
I musimy się pakować.
Czy to jest wasza sprawka?
Ogólnie to tam nic
Ale co nasza? My nic nie zrobiłyśmy.
mój.
Co ty masz za kolor włosów?
Albo dobra, weźmiemy sobie do osobnej walizki.
Przefarbowywała sobie?
Gdzie jest twoja walizka? Poczekajcie, bo inaczej jakieś...
Wyglądasz tym jak D, E, B, I, L.
Dobra, nie mam miejsca już. Kurczę, ale poczekajcie, bo...
Chyba wy tak wyglądacie, małpy.
Plecak Poli. No dobra, to będą się pakować do jednej, bo jakby no nie mam.
Tak, na pewno. Zaraz się...
Ale na drugi odcinek coś inną wezmę.
Dziewczyny. Bo dostaniecie szlaban. No dobra, dobra.
W tym będą będziemy.
To byłyśmy my.
Już się ubieramy, weźmiemy nasze piżamy.
To dlatego, że...
Wezmę to i to. Dobra.
To dlatego, że
Dla Roberta.
Kaja nie chciała wyjść z łazienki, więc nalałyśmy jej tej farby do włosów,
Robert, tego wezmę. To trzecie. Jeszcze mogę ci wziąć to i to, bo to będą takie jakby ciepłe rzeczy.
do szamponu, do którego?
Będzie letnie, ciepłe.
Do którego? No do tego białego.
Co jeszcze mogę? To sobie do oczu.
To był mój ulubiony szampon, ja was zabiję normalnie, odkupicie mi to.
To też mogę wziąć, ale chyba rzadko będę.
Nie. Tak, odkupicie mi to?
I
Nie, tak, nie, tak. Cicho siedź. Dziewczyny! Tato, błagam, pomóż mi, ale ja się nie znam na takich babskich rzeczach.
okej. Ogólnie to raz jak byliśmy w Turcji, no to miało być ciepło, ale raz padało, więc jakby coś to weźmiemy to.
Mamo, pomożesz mi? Co się stało? Nic, zafarbowały się jej włosy.
Takie jakby z dłuższym rękawem, no to bluza moja i bluza Roberta. No.
Czekaj,
Krzywo, poczekajcie, bo krzywo ja to dałam.
to się da jakoś domyć tylko takim specjalnym kremem.
Okej. I teraz tak, musimy wziąć telefony. Albo telefony to, no to wezmę do torebki. I zaraz będziemy dziewczyny budzić, ale to zaraz wezmę portfel. <clears throat> Jeszcze muszę wziąć podpaski sobie wezmę, krople do oczu. To jeszcze coś z łazienki muszę wziąć.
O mój Boże, kobieto, co ty zrobiłaś?
A no tak, musimy wziąć szczoteczkę.
Ale to nie ja, mamo.
Czy mamy gdzieś pojemnik na to?
Kto inny.
Dobra, weźmiemy może to.
No przecież wiesz, kto jest w... Czekaj, co to jest?
Więc okej.
Może być zobaczymy, co nam się wszystko mieści, bo
Czy to jest ta farba,
nakładek na zęby.
przez którą ostatnio nie mogłam zasnąć 4 godziny?
A musimy wziąć nasze szczoteczki.
Co? To ja to miałam na włosach?
Ale raczej duży.
Ewidentnie widać na to, że tak.
Trzy szczoteczki.
Nie no, ja zabiję mam dwa kreslane.
A, nie wiem.
Czekaj.
Dobra, wezmę jeszcze to. No, w sumie to zamiast tego wezmę pastę.
Załóż to. Muszę to nawilżyć.
Zębów. Dobra? No i resztę zostawimy i weźmiemy jeszcze ręczniki Kai, Leny, Zuzi, Poli, jeszcze nasze.
Co ja to tam kładę? To ci zmyję włos, kolor włosów.
To i to twoje siostry też to będą miały.
Matko, mamo, dzięki, ja nie wiem, co by bez ciebie zrobiła.
To, no, jakiś boks.
Czekaj, ja muszę tę farbę wyrzucić. Najlepiej przed balkon.
Ładniej na wezmę taki kombinezonik, czy chcesz ten drugi? Ten. No dobra.
Ja nie wiem, co by bez ciebie zrobiła.
Jaką chcesz smoczków?
Dobra.
Chcę ten smoczek wziąć. No dobra. Zapasowy?
Usiądź tu i odpocznij, bo...
Nie, ten. Dobra, a zapasowy kaczkowy. No dobrze, no to wezmę ci go do tego. Butelki wezmę.
Dziewczyny, co wy zrobiłyście, to jeszcze się policzymy.
Odgrzewaczy nie bierzemy, co będzie pewnie tam.
No dobra, dobra.
I też nie bierzemy tego.
A, w ogóle...
Czemu? No kochani, nie zmieści nam się tu. A bierzesz tego pluszaka? Tak.
Idź ty tam do salonu se.
No dobrze.
Okej.
Szczoteczkę i wszystko ci spakowałam, ale jeszcze ci spakuję płyniki.
Hej. Hej, wujek.
Do zębów.
Hej, wujek!
Jakby do umycia się.
Siema! Hej, hej. Hej, Karyna.
Teraz tu się O, dobra.
No hej, hej.
O, i ty już jesteś spakowany. Daję tutaj Poli i możesz
Siema. A ty mogłeś, Bartek, się jakoś normalnie ubrać, a nie.
siedzieć i jeszcze się pobawić. Dobrze. A ja pójdę budzić dziewczyny.
What?
Dziewczyny, wstawajcie. Co jest? O co chodzi? Czemu ty nas budzisz o godzinie 3 w nocy?
No
Nawet trafiłyście, ale ogólnie to jedziemy na Meksyk.
mamo, ja nie chcę. No to ja idę stąd.
Zapomniałyście?
No to se idź.
Nic nie bliżej dzisiaj. No to ile godzin spałyście? Policzcie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
No nie! Po co oni wrzucają do neta te kody rabatowe, jak one i tak nie działają?
19, 20, 22, 23, 24.
Na promocji jest Kurtka, na którą od dawna poluję, ale jest jeszcze trochę za droga.
Ja się pytam, po co ty ich szukasz ręcznie?
I
Przecież wtyczka ale rabat kod automatycznie
bez sensu to wszystko jest. Co ty robisz? Nic, śpiewam. Chyba śpiewam, nie śpiewam. Jesteś jakaś głupia. Ej! Dobra.
Dobra.
5 godzin później.
Ubierajcie się. No to dobrze czy nie?
Już się ciemno zrobiło. Już jest 20.
Nie obchodzi mnie, czy dobrze, ale macie się już pakować. Pakować się. Najpierw ja.
No, to chodźmy spać.
No dobra. Biorę pieluszkę do mycia. To. <clears throat> Co jeszcze mogę wziąć? O, strój kąpielowy.
Chodź, Mela.
Też biorę.
Idę, idę.
Tu mam drugi, ale weź sobie to.
Siema. Cicho siedź.
W to się musisz przebrać. Piżamę sobie weź. Sobie weź.
Wziąłeś sobie piżamę?
No.
Nie, ja mam takie dwie, to ci pożyczę.
Weź sobie to jeszcze sobie weź.
Okej. Sorry widzowie, że tak przy was.
No już? No tak, kochanie. Ok.
Ja mam akurat dwie, weź se.
Wezmę białą opaskę. A jeszcze to ty se spakuj pluszaka, dobra.
O, dzięki.
I kramkę tam.
No nie może co.
Dwa.
O mój Boże, jakie wy jesteście głupie. Cicho siedź, no właśnie. Ja co chcesz, poduszkę czy pluszaka?
Kramkę też Jestem spakowana.
Pluszaka daj.
No nie. Właśnie spakować to.
Ha, widać, że nie, że bez pluszaka jednak nie zaśniesz.
Teraz
Ej, cicho siedź, siora.
wziąłem
Sorry za nią. Mówiłam przecież, ja mam identyczne siostry.
to wezmę.
Ej!
Tego nie biorę.
Macie piżamy?
I teraz biorę to.
Nie. To ja wam dam.
To.
Ja wam dam.
Mamo innymi strój masz.
Bo my mamy.
Weź to. Dobra. Biorę. Najpierw weź to.
Macie. O, dzięki.
To się ubierz mokre. Wezmę się to. Sobie, kochanie, się ubierz.
No, my się już
A i w ogóle
przebieramy
ty masz taki sam. A kochanie, jakbyście się pytali, ja mam taki sam, jakby dwa takie same stroje, to po prostu jakby Nata miała go założonego, ja zrobiłam wzór i udawałam, że coś źle zrobię.
w piżamki. Okej, to idziemy spać.
Poszłam z tobą w pocztę i miałam wzór, więc no.
Zabrałem tablet, bo już nie mogę wytrzymać.
Jak tu?
Co jeszcze pluszaka, no to wiesz.
Nie? Aha, dobra, sorry.
Dwa.
I kill you.
No to wiesz. Ten
Dobra. Ja ciągle opas.
Dobra. To dajcie dziewczyny plecaki, już wam wszystkie płyny wzięłam już.
Ciocia, przyniesiesz nam te
No. Widać coś samemu.
piżamy?
Dziewczyny, będziecie sobie grały na tabletach.
A zaraz będziemy jeszcze brali
No już idziemy, idziemy, ale wy w salonie śpicie.
No my będziemy brać piłkę. Nie wiem, bo tam chyba
Serio. No tak.
To dam tu.
Naprawdę, tacy chamscy jesteście? Wiedziałam, że nie można wam ufać.
Zostanie w domu. Czemu? No to się a zresztą babcia powiedziała, że
Bezczelni oni są. Ty idź to spać, ale tu jest pufa.
Dobra.
Trudno, nie obchodzi mnie to.
Aj.
Dobra, idziemy spać. Tak, dziewczynki, już wam przyniosę.
Jeszcze ja pójdę do Kai, ty też
Macie tu, dziewczynki.